Dziś kolejny film z mojej gry BEA. Zagramy sobie na wydarzeniu Zadyma. Jutro będzie wydarzenie mistrzowskie, takie co za jedno zwycięstwo dostaniemy 10 żetonów do Big Boxów, a za drugie też, a za trzecie dostaniemy, uwaga, żebym się zagadał aż. Dostaniemy za to te fioletowe punkty, co dostajemy za 10. rangę na jakimś zadymiarzu, czy na 15, czy na 20. Szczeli. No ja nie wiem, kto tam jest dalej. A, Colt. Szczeli. Zatrułem ich. Ach, El Primo mi zabił. Jakaś Nita tu się kręci. Nie. 2 minuty i 3 sekundy już trwa ten filmik. Jessie. Armatka Jessie teraz sięga. Jutro też będzie wydarzenie za tikety. To, co się pojawia co tydzień, zawsze w sobotę. Jest! Lil Jacz, czyli Jessie. O, dogrywka.
Jest, nie. Dojdę. Jest. Strzeliłem i zakończyliśmy mecz. Plus 8 pucharków. Na tym drugim koncie mam 4387, a na tamtym 7200. Nie wiem dokładnie ile, ale ponad 7200. Sandy mają. Według mnie Sandy i Poco są bardzo podobnymi zadymiarzami. Takie same mają strzały, tylko Sandy jest trochę szybsza niż Poco. Jest. I różnią się tym, że mają inne ulty. Sandy ma burzę właśnie, której teraz użyła, która jest przeźroczysta jej członkiem drużyny, oraz Poco ma to, że może uzdrawiać. I tym się różnią. Obi tam wyskoczyła. Sandy nie zabija. Niestety szczeli nam. Jest 1-1. Bańkę zabija Bibi. Według mnie na ostatnim, przedostatnim update'cie wyszło, no, lepiej się gra Maxem niż Bea. Więc według mnie lepszym zadymiarzem jest Max od Bea. Ten update wyleciał jeszcze przed świętami. I niestety przegrana. Zagram sobie może jeszcze raz. O nie, Spike'a mają przeciwnicy.
Ale zdarzało się, że Spike grał z Leonem i z Krukiem, a i tak przegrywał. Tak się zdarzało. Ja też kiedyś tak miałem i też przegrali.
Let's see what's buzzing.
Z czego dwa były skiny.
My friends of the ecosystem. So many specimens to discover. Be more annoying. Of the ecosystem. Let's go explore.
5 łapek w górę i robię nową serię, że prankuję może nawet youtuberów tekstami piosenek. To by było kozackie, jakbym prankował różnych youtuberów.
What a fascinating biosphere.
Nie. Z trzech meczyków, jakie dziś grałem, tylko jeden żem wygrał.
What a fascinating biosphere.
No to dobra. Lajkujcie, subskrybujcie i do